Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Pan mówi, oto nadchodzą dni, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze, nie takie jak przymierze, które zawarłem z ich przodkami, kiedy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z ziemi egipskiej. To moje przymierze złamali, mimo że byłem ich władcą, mówi Pan. Lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela po tych dniach, mówi Pan. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercach. Będę im Bogiem, oni zaś będą mi ludem. I nie będą się musieli wzajemnie pouczać, mówiąc jeden do drugiego, poznajcie Pana. Wszyscy bowiem od najmniejszego do największego poznają mnie, mówi Pan, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. Oto Słowo Boże.
Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste.
Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste.
Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego.
Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste.
Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego.
Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste.
Przywróć mi radość z Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem za dni doczesnych zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. I chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź. Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny, ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba: już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum usłyszał to i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: Anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie. Są nasze grzechy. Umiłowani bracia i siostry, dziękujemy za bogactwo słowa piątej niedzieli Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu słyszymy o szczególnej zapowiedzi, jaką kieruje prorok Jeremiasz. Przez niego, tego wielkiego proroka, Bóg zapowiada nowe przymierze z ludźmi. Znamy stare przymierze z Noem, z Abrahamem, z Mojżeszem, zawarte na górze Synaj, ale wielokrotnie to stare przymierze nie działało. Może ludzie odczuwali, że było niejako narzucone z zewnątrz. Na czym ma polegać nowe przymierze? W tym tekście jest użyty hebrajski zwrot Brit Hadasza, nowe przymierze. Nowe ma być wypisane w sercu, aby człowiek był wewnętrznie przekonany do tego, co Bóg poleca, co Bóg mówi, że jest dobre. Może czasami jesteśmy przekonani, że, że spowiedź, że chodzenie do kościoła jest dobre, ale tak jakby pod presją kija. No idź, bo masz poczucie winy, bo matka mówi, żona mówi. Nowe przymierze jest wypisane w nas. Tak jak dzieci, które rosnąc różnie słuchają rodziców. A mamo, ja nie chcę, a te nie teraz, odkładają to, buntują się. I dopiero gdy dorosną i sami przekonają się, że zasady rodziców są dobre, wtedy je wypełniają. I nie trzeba wtedy zewnętrznego nakazu, bo to przekonanie do tych zasad jest w sercu. Tak jest w życiu dziecka i analogicznie w życiu naszej wiary. Jeżeli jesteśmy sami przekonani, to niech się wali, pali, pójdę na mszę świętą, będę się modlił, będę się spowiadał, będę wypełniał pewne zasady moralne.
Ja pamiętam, dla mnie punktem takim granicznym był rok osiemdziesiąty trzeci. To było dawno, dawno temu, ale właśnie wtedy wyjechałem do internatu do Białegostoku, a miałem wtedy piętnaście lat. Tak naprawdę już nigdy nie wróciłem na stałe do domu. Już nie ma to, że ojciec z matką mówią, trzeba iść do kościoła, samochód odpalony, trzeba wsiadać i nie ma dyskusji. Nie. Wtedy trzeba było szukać kościoła, który odpowiada. No i z sentymentem wracam. Teraz niedawno byłem w katedrze białostockiej. To była wtedy fara, jeszcze nie była katedrą. Tam był mój katecheta, który rok temu przeszedł na emeryturę, bo został później proboszczem. Te kąty tego kościoła znam. Wierzę, gdzie pięć lat wchodziliśmy do salki. Zawsze było zimno, ale zawsze byliśmy. Zabita komuna, a my przez Mickiewicza cztery przystanki na religię. Wszyscy byliśmy na religii. Jeszcze inny przypadek, kochani. Dziewczyna ze Śląska pojechała do Anglii. Tam koleżanka jej namówiła, że można, będzie dobra praca. Koleżanka pracowała gdzieś na, na poczcie, więc ona gdzie tam wylądowała, odnalazła ją i pierwsze co pyta, a gdzie tu jest kościół katolicki? Bo w Anglii to tylko dziesięć procent ludności są katolikami. Pozostali to różne inne wyznania, religie. Co więcej, gdzieś tam zaczęła pracować u swojej pani, którą pyta, a gdzie tu jest kościół katolicki? Czyli z dwóch źródeł ta dziewczyna brała informację, gdzie co niedziela można chodzić na mszę świętą. Czyli jeżeli ktoś jest przekonany, że to jest święte, to on będzie chodził. Ja mówię to od siebie, bo, bo to przeżyłem. I teraz, kochani, jak wychować teraz dzieci, żeby to wewnętrzne przekonanie było wyryte w ich sercu na zawsze. A właśnie to, co święte, co Boże, najlepiej zapisuje się w sercu dziecka, gdy ono jest małe. Gdy rodzice potwierdzą to swoim świadectwem. Pamiętam z wykładów świętej pamięci ksiądz profesor Janusz Nagórny. Mogę śmiało powiedzieć, najlepszy moralista w Polsce. Miałem to szczęście chodzić do niego na teologię moralną na K U L-u.
Byliśmy tuż przed jego śmiercią, bo jego niszczył nowotwór. Zdążyliśmy zdać egzaminy jeszcze w jego domu prywatnym. Jak on pięknie mówił, że to Boże prawo przez Ducha Świętego jest wypisane w sercu człowieka. Teraz tak pomyślmy, ileś tych przykazań, różnych zasad, znaczy postaw katolickich. Jeżeli jesteśmy dorośli, albo młodzież, która wzrasta, to jest twoje. Ty przyjmujesz to za coś wielkiego i świętego, Bożego. To trzeba tego się trzymać do końca życia. I to jest argument dla niewierzących. Dlaczego ja wierzę? Bo mam to wyryte w sobie. Nikt mi nie każe. Ja wierzę, bo chcę. Bo wiem, że to jest słuszne. Śpiewamy dzisiaj fragment Psalmu pięćdziesiątego pierwszego, Miserere Dei Nobis, jeden z najpiękniejszych fragmentów. Już mówiliśmy o nim kiedyś. Zmiłuj się Boże w miłosierdziu swoim, stwórz we mnie serce czyste. Tyle określeń mówi król Dawid, autor psalmu, aby Bóg uczynił w jego życiu. Ale na samym końcu jest inny zwrot, a mianowicie będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Król Dawid mówi, skoro Ty we mnie stworzyłeś serce czyste, odpuściłeś moją winę, to teraz będę nieprawych nauczał dróg Twoich. Człowiek, który doświadczył Boga, będzie później go niósł, głosił, będzie jego świadkiem. Człowiek wewnętrznie przekonany będzie lepiej innych rozumiał i będzie po Bożemu ich nauczał. W drugim czytaniu krótki fragment z listu do Hebrajczyków. Słyszymy, jak to czytanie zaczyna się stwierdzeniem, że Chrystus głośnym wołaniem i płaczem za dni swoich zanosił modlitwy. Pan Jezus jako też prawdziwy Bóg i człowiek, jako człowiek lękał się śmierci. Płakał. Autor mówi, że był ten moment, kiedy on zanosił modlitwy z płaczem i wołaniem. Do Ojca to wszystko kierował, by uchronił go od śmierci. Ale Ojciec powiedział, nie będziesz wiecznie umarły. Bóg to wołanie zakończy zmartwychwstaniem. Bóg zawsze zrobi lepiej. No bo gdyby Bóg zachował Jezusa od śmierci, albo tłum ludzi, który Jezusa kochał, który widział Jego cuda, był wyrwany z rąk Piłata, to by inni powiedzieli, Że spotkało go szczęście, że został uwolniony od śmierci. Tymczasem śmierć Jezusa przyniosła dużo więcej dobra. To są wielkie tajemnice, bo my modlimy się, żeby ktoś wyzdrowiał z nowotworu po wypadku, żeby był uleczony. I to uznajemy za łaskę Boga, za wielki sukces. A w tym przypadku śmierć Jezusa nie zakończyła się w grobie, ale dała nam życie. Dała nam pełnię życia. I możemy wołać też z głośnym wołaniem, że nasze choroby, a niejednokrotnie śmierć kogoś w domu, przyniesie później owoc nawrócenia domowników. Ale wołajmy z głośnym płaczem, jak to czynił sam Pan Jezus. I nasze porażki, nasze przegrane po ludzku nie zawsze są ostatecznym dramatem. Z Bogiem inaczej to wszystko zrozumiemy. I choroby, i niewygody, i straty, i samą śmierć, bo ostateczne słowo należy do Boga. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy na początku, że grupa Greków przyszła do Filipa, a później do Andrzeja i oni proszą, by spotkać się z Jezusem. Ci Grecy, bibliści mówią, byli to prozelici, czyli zafascynowali się religią żydowską i przyjęli judaizm, a Żydzi co najmniej raz w roku uczęszczali w pielgrzymce do Jerozolimy. I oni przybyli do Jerozolimy i w tym samym czasie Pan Jezus naucza. I chcą Go zobaczyć, bo mają jakieś zdawkowe informacje. Idą do apostołów, to jest ciekawostka, że z dwunastu apostołów dwóch ma imię greckie, czyli Filip i Andrzej. I tych dwóch, tradycja Kościoła mówi, że w Betsaidzie miało biznesowe kontakty z Grekami, bo oni łowili ryby. Być może się nawet znali z tymi Grekami. Czyli znajomości wykorzystane po Bożemu mogą dobrze owocować. Dzięki znajomościom i w naszej parafii zrobiliśmy wiele. Znajomości wykorzystane dobrze mogą owocować, nie są czymś grzesznym.
Przychodzą ci prozelici Grecy, by adorować. Jest to użyte słowo adorare, uwielbiać Boga. Mamy stąd adorację. Ale również jest tu użyte słowo chorao. Greckie słowo chorao mówi jeszcze więcej. Chcieli zobaczyć Jezusa i zaspokoić swoje pragnienie, czyli chorao oznacza zaspokoić pragnienie, uwierzyć, poznać, zakosztować i w końcu wejść w głębszą relację. To znaczy chorao. I właśnie to słowo jedno greckie ukazuje nam to pragnienie tych Greków. Relacja wiary właśnie zaczyna się często od ludzkiej ciekawości. Tak jak u tych Greków. Oni nie znali Jezusa, ale byli ciekawi. My też możemy ukazać Jezusa innym, ale trzeba być otwartym na wszystkich poszukujących ludzi. My też jesteśmy wśród tych Greków. A może jesteśmy jak Filip i Andrzej, którzy innych mogą wątpiących przeprowadzić do Jezusa, różnych poszukujących, otwartych naprawdę. Zapowiedź wobec Greków, że ujrzą Boga w Jezusie, który umrze na krzyżu, który stanie się ziarnem obumierającym, dającym życie. Bo w dalszej części Ewangelii właśnie spotykają się z tymi właśnie ludźmi z Grecji, apostołowie, Pan Jezus wyjaśnia, tak, jestem Synem Człowieczym, który umrze. I wyjaśnia to przez przykład obumarcia ziarna. Już za chwilę te wszystkie plony jesienne będą siane, kukurydza później. I Pan Jezus do analogii ziarna odnosi się, że On jest tym dorodnym ziarnem, które obumrze, ale da życie. Jeżeli nie obumrze, zostanie samo. Czyli Jezus ogłasza prawo o życiodajnej śmierci. Jeżeli kochasz tylko siebie, zostaniesz sam, jak ziarno jęczmienia znalezione przed laty w grobowcu faraonów gdzieś tam w piramidzie. Te ziarenka jęczmienia, takie pociemniałe, znajdują się w Muzeum Watykańskim. Można je oglądać gołym okiem. Mają trzy tysiące lat i nie wykiełkowały, nie obumarły.
Możemy tak żyć, że w ogóle nie chcemy być ofiarą dla Boga i bliźnich. Trzeba, Pan Jezus zapowiada, obumierać. Mąż dla żony, żona dla męża. Rodzice dla dzieci, a proboszcz pewnie dla parafian. Obumierać, czyli dawać z siebie, albo jeszcze pewnie dawać całego siebie. Życie jest darem i relacją. Nie mogę zatrzymać go tylko dla siebie. Inaczej zaduszę się. Kolejna taka paralela. Tak jak my oddychamy. Wdech i wydech. Czyli dla siebie i dla innych. Bo jeżeli będziemy tylko na wdechu żyli, tylko dla siebie, dla siebie wdychamy, to się zadusimy. Mamy wdychać i wydychać. Czyli, czyli żyję dla siebie i innych. Kto straci swe życie, ten je zachowa. Tracimy z dnia na dzień. Niekoniecznie przez śmierć męczeńską, ale przez modlitwę, przez służbę, przez robienie śniadania, obiadu, przez pracę w polu, przez taką konkretną służbę dla bliźnich. To znaczy nie boję się dawać, tracić życia dla drugiego. Jest też, nie wiem już gdzie, ale to czytałem, taki piękny napis na pewnym grobowcu. A brzmi on tak. Wieczność za nami, wieczność przed nami. Bóg dał nam chwilę pomiędzy wiecznościami. Pięknie. To, co jest za nami, nie mamy na to wpływu. Przed nami wieczność. Bóg nie ma początku, nie ma końca. A On nam dał tę chwilę między wiecznościami. sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto lat. Ale ta chwila jest tak cenna i ważna, by ją godnie przeżyć, by umieć obfitować życiem Bożym, by umieć być darem dla innych i zgodzić się obumrzeć dla innych. Ewangelia dzisiejsza kończy się stwierdzeniem. Pan Jezus mówi, nadeszła chwila, że Syn Człowieczy będzie, będzie wydany w ręce bezbożnych, a ci go zabiją, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. Słyszeli, ale nie słuchali i nie rozumieli.
To zapowiedź Jego wydarzeń paschalnych. Wielka decyzja, by ofiarować siebie. Tę decyzję dzisiaj Pan Jezus nam wypowiada. W naszym życiu mogą być też takie decyzje. To znaczy nadeszła chwila, konieczna decyzja, na przykład na małżeństwo, by nie chodzić pięć, dziesięć, piętnaście lat w nieskończoność, nie wiadomo po co. Nadeszła chwila. Albo nadchodzi chwila na dzieci. Tak, przychodzi czas, że są, rodzą się dzieci, bo później już to jest niemożliwe. Albo przychodzi chwila na pracę. Nie będę ciągle żył z garnuszka ojca i matki. Nadeszła chwila w życiu duchowym na spowiedź w końcu, na pojednanie. Nadchodzi chwila na przebaczenie. Nadchodzi chwila, by uporządkować swoje życie. Skoro w życiu Pana Jezusa przyszła ta chwila, to tym bardziej w naszym powinna ona nastąpić. Życzę wam wszystkim spotkania z Jezusem, jak ci Grecy, by odejść z napełnionym sercem. Amen. Wierzę w jednego Boga,